Odpalę rankedy, bo chcę zobaczyć, czy na OG jest inna ranga? Tak, jest osobna ranga, okej.
To nawet ta rankeda teraz.
No dobra, to leci. A ty grałeś w ogóle? Nie.
Nie.
No to ja ci najwyżej powiem, czy coś jest warte, czy nie. Tu jest jeden ziomek już jakby co, tam zaznaczyłem. No ale ja zero itemów, nie? Tu i tak w sezonie drugim teraz OG dali więcej przedmiotów. Ale i tak w porównaniu do normalnej gry to jest jakby nic. Mam dla ciebie MK i Potiona jednego małego, jakbyś potrzebował śliwka. Ej, znowu miałem... Ty! Nie mów, że my znowu budujemy. Ej, dlaczego jest z budowaniem? O co tu chodzi? Czemu się budowanie włączyło? Przecież ja zmieniłem, what? Ten jeszcze nie gada i <laughs> mamy rankeda z budowaniem. Piękne. Dobra, to <laughs> jest przegięcie, nie? Ja nawet nie wiem, pod jakimi guzikami mam budowanie. Okej, pod myszką. Ale przypał. Przypadkowo budowanie jakoś się włączyło, nie wiem jak. Ranked z budowaniem. To już w ogóle szok. O! Tutaj drugi bez życia można dojeżdżać. Drugi bez życia można dojeżdżać, lecę. Gościu też w szoku, nie wiedział, co się dzieje. O, pompka jest fajna. Nie no, ale czemu my mamy budowanie? Ranked na budowaniu na OG? Tego jeszcze nie grali. Śmiesznie. Ogólnie jakbym umiał grać na budowaniu, to bym grał na budowaniu. Ale no to jest tak ciężkie, że nie ma szans.
Właśnie nie wiem, co się stało, bo widziałem, że pisało nawet, że bez budowania OG.
No kurde, no nie, faktycznie, no ja zmieniałem specjalnie.
No, pisało.
Czemu mamy budowanie?
Nie wiem.
No rozumiem, za pierwszym razem coś nie poszło. Zmienialiśmy lobby, okej, ale za drugim razem odpaliłem bez budowania i kliknąłem ranked i to tyle.
No, nawet pisało, że bez budowania.
Chodź tam, gdzie zaznaczyłem, bo ten...
O, snajperki są.
No są, też mam snajpera, no. Bo tu wiesz, tutaj nie ma jak dojechać kogoś, nie? Bo takie przestrzenie są, aut nie ma.
To snajpera się przydaje, ale w sumie tak jak miałeś na otwartej miejscówce walkę, no to musiałeś się tłuc i koniec. A teraz jak nam się włączyło budowanie, to chociaż ściankę postawimy. Ale widziałem też, że nie wiem, wczoraj czy przedwczoraj dodali w OG jakieś takie chyba te impulsy, granaty, więc coś jest chyba do movementu.
A to takie małe, zwykłe chyba.
Tak, takie jakieś rzucane, no. No jest krzak, ubranie krzak jest.
Ty, ktoś tu chodzi.
Tak.
Leży.
Aha.
20 HP ci zabrałem, przepraszam.
Pałki dostał.
Ty, plecy chyba.
Duża pota, ej, duża pota. Leżeć. Ej, to jest gówno jak coś, ta scope, ten rifle ze scope'em, to jest gówienko straszne. Więc tego się nie opyla w razie czego brać. O, to są te impulsy. No, impulse grenade. Jak masz slota, mogę ci dać małe.
Mam.
Bo ja mam 4, to będziesz miał dwójkę chociaż. To ja się nie dziwię, że kiedyś mnie Fortnite bardziej wkurzał, bo faktycznie dosłownie mogłeś chodzić 10 minut bez zobaczenia gościa i nagle padałeś od snajpery. A teraz jak grasz w Forta, no to chociaż coś się dzieje non-stop, nie?
Te drzewo, o.
Lecimy na tą nazwę, żeby może się odblokowało, czy olać?
Jo, dawaj.
Dobra.
Się wrócimy tam.
No, o, odblokowało. Nie, jeszcze nie. Coś innego mi zaliczyło.
Jo, już.
Fajne jest to, że za rankedy masz osobne misje, czyli exp, i za granie OG też masz osobne misje, czyli exp. Więc warto sobie zmieniać te tryby w sumie. No, po lewej tam gdzieś na, nie wiem. O! Na 300. Na ostatnim schodku prawie spadłem. Tu też ktoś jest.
No jak widzę.
Tu jest ten krzak, pa. Ja go zesnajpię. Czy możesz zagrać? Na razie gramy duoski. Więc na razie nie gram z widzami.
A właśnie, ten krzak jest fajny, bo pierwszy strzał ze snajperki to on cię ochrania.
Uuu. Co on tam robi? Widzisz to? Jakieś budowle. Dzięki za obserwację.
Ja mam 6 granatów na takie cwaniaki.
O, to masz dobre EQ, widzę. <laughs> Masz te naboje jak latają. Nie wiem, czemu nam wybrało to budowanie. To jest dla mnie zagadka. Czy wyjdę do lobby za gifta? Nie.
<laughs>
Najpierw dajesz gifta, potem wychodzę do lobby. <laughs> Nie no, ale z tego nie da się trafić, to tak wolno leci. Ciekawostka, pamiętam cię, jak robiłeś jeszcze poradniki do Tekkena na YouTube. No to super. No ja co? Nie wiem, ze 3 miesiące, 2 miesiące nie wstawiałem nic z Tekkena na YouTube'a. Ale no dalej jakby tam pykam od czasu do czasu w Tekkena, nie? Po prostu trochę mi się znudził, no bo nie ma co robić. Za czasów Tekkena 7 mówisz? Ej, to po 7 bija, ja zaraz leżę. No ha.
Rzeczywiście, fuck! Dojdziesz tu do mnie? To ja nie mogę wyjść.
Nie, nie ma szans. Ej, tu jest strefa 100 razy mocniejsza. W ogóle 3 osoby zostały. <laughs>
To jaka saraka, jeszcze ja na jakiś team będę grał, ja?
My siedzieliśmy na górce i nagle ludzi już nie było. No ale za czasów Tekkena 7 to faktycznie dużo nagrywałem i za czas od premiery Tekkena 8 daj mnie to, od premiery Tekkena 8 też bardzo dużo przez pierwsze miesiące nagrywałem, nie?
Mogę spróbować niby po to pójść, ale nie ma się gdzie ukryć w ogóle. Po co do mnie strzelasz, frajerze? No jo, jo, jo!
Ale ostatnimi czasy przeniosłem się po prostu na Forta i trochę gram w Marvel Rivals.
Aha, tam.
Dalej Brian Main? Tak, dalej głównie Brian. Jakbym miał wybierać jedną postać, to Brian w Tekkenie, zgadza się. Ostatni raz mówię, grałem koło miesiąca temu, jak była premiera nowej postaci w Tekkenie 8, Clive z Final Fantasy.
Jeszcze ma. A se strzelaj.
I tam wysokie dosyć rangi wbiłem. No i to był ostatni raz, jak grałem. Ale tak, żeby nagrywać, nagrywać i coś tam jeszcze streamować z Tekkena, no to tak regularnie, no to już parę miesięcy nie. Jeszcze rakiety w ciebie lecą.
O kurde, ty jak mnie zdzielił.
O. Ty, ale zauważyłeś, że oni praktycznie w ogóle nie budowali. No teraz zaczął budować, dobra.